Witam wszystkich. Ja jestem Alloc, to jest Farming Simulator dwa tysiące trzynaście. Witam w kolejnym odcinku. W poprzednim odcinku zająłem się bronowaniem. W tym odcinku zajmę się obornikiem. Tak jak mówiłem. No to może zaczniemy. Będziemy wozić obornik na pole sześćdziesiątką rozrzutnikiem Forsytha, a ładować będziemy M T Z-em. <clears throat> Zegar nam się rusza. Jak widzicie. Nie wiem dokładnie, ile mamy tego obornika, nie wiem, na ile nam on wystarczy. Mam nadzieję, że na kilka kursów będzie. Staniemy sobie tutaj. Ok. I idziemy sobie powolutku do M T Z-a, podepniemy do niego. Podepniemy sobie do niego y, krokodyla. Przejedziemy. Tylko gdzie teraz krokodyl stoi? Tutaj w drugiej bramce. Nie, nie, nie. Nie damy rady go podpiąć w ten sposób. O, myślę, że tak. Będzie odpowiednio. Ok. Otwieramy sobie.
Dobra, jesteśmy już przy oborniku. To jeszcze tak zerknę, ile mają obornika w oborze, bo może zgarnę prosto z obory. No jest tam ponad trzy tony, także jeden, jedną, jednego krokodyla sobie na pewno weźmiemy z obory. Dobra, zgasimy sobie to. Mi się wydaje, że otworzymy teraz krokodyla i zrzucimy. Teraz jeszcze wyjdę zobaczyć, ile dokładnie ma pojemności. Są trzy tony. Troszeczkę pojemności ma. Ok. Weźmiemy sobie od góry. Czy tak się da w ogóle? Nie. Już nie będziemy sobie zamykać. Ok, drugą łyżkę sobie teraz zapakujemy. I jedziemy teraz sobie do obory. Ok. Jedziemy sobie do obory, z obory wyciągniemy obornik, który tam jest. Ok. Dobra. Trzy łyżki mamy. Jedziemy kolejną.
Dobra. Dobra. Jeszcze myślę, że dwie, trzy łyżki i powinno być w miarę. Tak jak mówiłem, tur podnosi dosyć wysoko, ale no w tej chwili nie jest nam to na tyle potrzebne. Okej. Dobra, no ja wiem, jeszcze ze dwie łyżki na pewno wejdą. Tego obornika też nie mamy za wiele. Zaraz sprawdzimy ile. Wystarczy, że włączymy H U D. Teraz podjedziemy sobie bliżej płyty i zobaczymy ile. Nie, nie pokazuje nam niestety ile mamy tego obornika jeszcze. Dobra. To się powinna jeszcze zmieścić ta łyżka, także okej. Sprawdźmy ile tam jest. O, jest sto procent. Idealnie, także opuścimy sobie tur i go zgasimy. Odpalimy sobie w tej chwili rozrzutnik, sześćdziesiątkę i jedziemy z rozrzutnikiem już na pole. Nasz zestaw wygląda tak.
Te kałuże omijamy. Tak jak widzicie, pole kukurydzy jest skoszone. My sobie teraz jedziemy jeszcze tak, pokażemy ile, ile możemy jechać maksymalnie z takim obornikiem. Dobra. Jak widzimy, obornik nie jest tak, nie, nie działa na tak szerokiej powierzchni jak szambo. No trudno, jest dosyć wąsko, ale mamy tego obornika tyle, że powinno nam wystarczyć na kilka tych przejazdów. Dobra, teraz musimy sobie tutaj troszeczkę wycofać. O. Dobra. Jak widzicie, obornik leży na polu. Następnie będziemy musieli go mm, zaorać. Dobra. Musimy sobie tutaj jakoś lepiej troszeczkę zawrócić. Sprawdźmy, ile nam ubyło. Było nam dopiero cztery tony.
Wydaje mi się, że jeszcze no prawie do połowy pola powinno nam wystarczyć tego. Czyli jeszcze jakieś pięć przejazdów powinno być, no sześć. W kolejnym odcinku pokażę, jak sprzedajemy kiszonkę w biogazowni. Powinniśmy zarobić tam niezłą gotówkę. Także możemy się spodziewać też kupna jakichś nowych maszyn lub wymiany właśnie obecnych. W tej chwili priorytetem jest wymiana Belarusa. Bo tak jak widzieliście, psuje się. Na chwilę obecną go troszeczkę podreperowaliśmy. Ta przednia oś już nie jest tak zepsuta, ale jednak to zawsze jest niepewne, dlatego wolimy go sprzedać i kupić coś nowego, wytrzymalszego. Może to jakiś New Holland, bo tak patrzyliśmy na rynku, jakie są dostępne traktory i rzucił nam się w oko New Holland, też z turem, tylko że tym razem będzie on doczepiany. Też całkiem nieźle wygląda. Wydaje nam się, że taki nowocześniejszy ciągnik by nam się przydał. Będzie na pewno mocniejszy od obecnego Belarusa. Będę musiał chyba pojeździć troszeczkę w poprzek teraz, bo z jednej strony mamy drzewa, z drugiej strony posianą kukurydzę, nie chcę w nią tam wjeżdżać. To pole nie jest nasze, więc nie będziemy szlechtać.
Ok, teraz tutaj. Pokażemy teraz to jakoś tak z boku. Może z tej strony też. Ok, trzeba tutaj pojeździć chwilę w tą stronę, żebyśmy mieli gdzie zawracać w ogóle. Teraz sobie skręcimy tutaj ten omijak tak troszeczkę. Zawrócimy, pojedziemy jeszcze raz troszeczkę. Dobra. O, pojedziemy może sobie teraz tędy. Nie będziemy zawracać. Zostało nam jeszcze pięćdziesiąt cztery procent obornika. Ale pole jest dosyć duże, także starczy nam to na być może pół pola. Tak jak widzicie, sześćdziesiątka razem z tym rozrzutnikiem do złudzenia przypominają dawne czasy w Polsce. Bardzo mi się to podoba.
Spodziewałem się, że tego obornika nam nie starczy na aż tak y, duży obszar, a tu proszę bardzo. Jeden rozrzutniczek, a już mamy pół pola właściwie, można tak powiedzieć. To te omijaki teraz wszystkie musimy zrobić. Może wyjedziemy sobie z tym obornikiem z pola i pojedziemy tutaj od strony rzeki. Na końcu sobie zawrócimy i pojedziemy jeszcze raz. To jakieś są niedocinki kukurydzy, ale to nic, będzie to jako naturalny nawóz. Będzie też zaorane to wszystko, także gleba w tym miejscu będzie użyźniona. czterdzieści procent nam zostało jeszcze. Rozrzutnik ma małą szerokość roboczą, ale ma też dużą wydajność, ponieważ jak sami widzicie, jeden rozrzutnik starcza nam na właściwie pół dosyć sporego pola. Że jestem zadowolony z obfitości, jaką mamy teraz w tym oborniku. Ok. Tutaj sobie teraz zawrócimy spokojnie. Cholera. Nam się troszeczkę rozbujała ta sześćdziesiątka. Będziemy musieli poprawić jeszcze ten omijak.
Będziemy sobie teraz w tą stronę. Dobra, wydaje mi się, że objadę to pole raz w koło i, i zrobię jakieś małe podsumowanko. Reszta obornika, która nam tam została, również wywiozę tutaj, prawdopodobnie na to pole. Następnie je zaoram i zabronuję, przygotuję do siewu, tak jak poprzednie pola. Co tutaj zasiejemy, to jeszcze nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że yy, pszenicę albo, albo jęczmień. Ale też niewykluczone, że, że ziemniaki, bo też są w planach. Propozycja widza padła właśnie na ziemniaki. Jeżeli się uda, to, to właśnie ziemniaki. Chociaż myślę, że to pole jest troszeczkę za duże jak na ziemniaki, ale to się jeszcze okaże. Pomyślimy nad tym. Dobra, tutaj sobie przerwę. Stanę w tym miejscu, zgaszę ciągnik. Staniemy sobie tutaj. No to tak jak widzieliście, wywoziłem obornik z płyty przed oborą. Używałem do tego sześćdziesiątki i rozrzutnika Forsytha. Jak się okazało, dosyć wydajnie pracuje nam ten, ten rozrzutnik. Nawozi, nawieźliśmy już ponad pół pola. Pozostało nam tylko pół, także jeszcze jeden rozrzutnik sobie tutaj rozrzucimy. Następnie to za, zaoramy i zabronujemy, przygotujemy do siewu lub sadzenia ziemniaków, jeszcze nie wiem dokładnie. To by było tyle. W następnym odcinku na pewno będzie odcinek o biogazowni. Zachęcam oczywiście do zgłaszania się gry, do gry z nami. Już kilka zgłoszeń mamy. Muszę je teraz jeszcze wpisać dokładnie w grafik, kiedy będziemy grać. Tam kilka osób się zgłosiło, także kilka odcinków na pewno będzie. Także zachęcam do tego też. I tyle. Także zapraszam do następnego odcinka. Cześć.